Dzień dobry, szybko sobie przygotujemy dane randomowe do wykresu struktura drzewa. Należy najpierw sobie przygotować dwie kolumny z danymi, czyli jakieś nazwy, czyli jakieś literki i cyfry. No, trochę się zapędziłem. Teraz tak, zaznaczamy wszystkie dane. Bierzemy tak, polecane wykresy, wszystkie wykresy i mapa drzewa. Wybieramy ten typ, OK. Tu jeszcze można sobie na projekcie wybrać ze styli wykresu ciemny motyw, troszkę powiększyć. I mamy fajny już inny typ wykresu. I tu szybciutko jeszcze można dodać nazwę. I to by było właściwie wszystko. Tak szybko stworzyć można właśnie mapę drzewa.